Nie wiem jak wy, ale ja mam czasami takie wrażenie, że grzech w moim życiu jest takim kwasem. Wprowadza taki mocny kwas do mojego życia i to życie wtedy nie jest wcale dobre. Święty Paweł dzisiaj mówi o kwasie złości i przewrotności. Wymienia je jako przeszkodę do prawdziwego świętowania Paschy. Co jest twoim kwasem? Co tobie przeszkadza w świętowaniu radości, która wynika z tego, że Pan Bóg ciebie wyzwolił? Co tobie przeszkadza, żeby przejść z niewoli zła do wyzwolenia, które płynie od samego Boga?
Przedziwna sytuacja, kiedy słyszymy o faryzeuszach, którzy śledzą Jezusa, żeby zobaczyć, czy On nie uzdrawia w szabat. To jest naprawdę przedziwne, że mogą obserwować to, że chromy zaczyna chodzić, niewidomy zaczyna widzieć, że ktoś, kto ma uschłą rękę, nagle ta ręka zaczyna działać, że są wyrzucane złe duchy. A na czym oni są skupieni? Na tym, czy aby jakiś przepis nie jest złamany. Przedziwne. Nagle stają się śledczymi, podejrzliwymi, zamiast po prostu oglądać, co Pan Bóg może zrobić w naszym życiu. Dlaczego? Dlatego, że przepisy to jest coś, nad czym my możemy zapanować, co my możemy sami zrobić. Pan Bóg nie jest nam potrzebny do wypełnienia jakichś zwykłych przepisów. Pomyślmy sobie, co by było, gdyby któryś z tych faryzeuszów miał uschłą rękę, przychodzi do niego Jezus i mówi mu, żeby tę rękę wyciągnął. To by była straszna bieda, jakby on tej ręki nie wyciągnął, bo bałby się, że jakiś przepis, coś nad czym on jest w stanie zapanować, zostanie złamane. I może rzeczywiście tak być w naszym życiu, że my chcemy sami nad wszystkim zapanować, sami sobie uporządkować życie duchowe i sami siebie zbawić, bo chcemy wszystkie przepisy wypełnić. A Jezus przychodzi i mówi do nas: wyciągnij tę uschłą rękę. Wyciągnij do mnie to, co w twoim życiu nie działa, co jest martwe, gdzie nie ma życia, nie ma miłości. Przynieś to do mnie.
Możemy się tego przestraszyć, bo to znaczy, że mam stanąć przed Bogiem i Mu to wszystko odsłonić i Mu powiedzieć, że, że ja nie daję rady, że ja nie mam siły do tego, żeby żyć cały czas miłością, że w moim życiu jest, jest jeszcze mnóstwo grzechu i mnóstwo biedy. Ale stanę tak wtedy, gdy będę na Nim skupiony, kiedy zobaczę, że to jest mój Zbawiciel, który przychodzi mnie uzdrowić. Jak będę podejrzliwy wobec siebie samego i będę myślał tylko o przepisach i czy ja już je wszystkie zachowałem, czy jeszcze nie, to będę widział Jezusa, który gdzieś tam może uzdrawia, ale na pewno nie mnie, bo ja mam za dużo jeszcze niespełnionych przepisów przecież. Bardzo ważna nauka dla życia duchowego. Nie chodzi o to, żebym ja najpierw spełnił wszystkie przepisy i na nich się skupił, ale żebym zobaczył, gdzie ja ich nie potrafię przestrzegać i przyszedł z tym do jedynego Zbawiciela.